Rozdział pod tytułem Józek. Dwukropek. Dworzec był moim domem. Urodziłem się w rodzinie robotniczo-chłopskiej niedaleko Nowego Sącza. W tych okolicach prawie w każdym domu produkowano bimber. Odkąd pamiętam, alkohol był wszędzie. Rodzinę miałem dobrą, ale tata lubił sobie wypić. Było to normalne, bo każdy pił. Mama starała się dobrze nas wychowywać i dbała o to, byśmy nie chodzili głodni i mieli ubrania. Razem z bratem i dwiema siostrami chodziłem na religię i do kościoła katolickiego. Dostosowywałem się do reguł i żyłem wiarą ojców. Wydawało mi się, że czynię wszystko dobrze. Żyłem tak, jak ludzie wokół mnie. Kiedy poszedłem do szkoły zawodowej, zacząłem pić. Na początku kryłem się z tym, gdyż bałem się reakcji rodziców. Jednak z czasem coraz częściej zaglądałem do butelki. Po ukończeniu zawodówki podjąłem pracę w przedsiębiorstwie montażu urządzeń górniczych w Katowicach. Szybko znalazłem się w towarzystwie kolegów, którzy nie stronili od alkoholu. Dużo z nimi piłem, w wyniku czego po krótkim czasie zostałem zwolniony z pracy. Potem tułałem się po Polsce. W końcu trafiłem do Rybnika i zatrudniłem się w kopalni. Był tam klub kopalniany, w którym trochę trenowałem, głównie karate i boks. Zdobyte umiejętności niedługo stały się powodem problemów. Pod wpływem wódki wszczynałem bójki, które przeważnie wygrywałem. Robiło to na mnie wrażenie i pociągało coraz bardziej. Przez moje pijaństwo również na kopalni nie ostałem się długo. Podejmowałem się potem różnych zajęć, ale cały czas sięgałem po alkohol. Coraz częściej dochodziło do bójek i awantur. Czasami musiałem uciekać, gdyż bałem się, że mnie zabiją. Wyjeżdżałem i wracałem do domu. Nie miałem w ogóle przyjaciół, tylko kumpli z knajpy. Wiodłem podłe życie. Zarabiałem i przepijałem ogromną ilość pieniędzy. Zawsze lubiłem pracować i ludzie wiedzieli, że mogą na mnie liczyć. Jednak przez alkohol nigdzie nie zagrzałem długo miejsca. Dużo robiłem prywatnie, dlatego miałem kasę. Kiedy dostałem wypłatę, kupowałem wódkę i przez dwa, trzy tygodnie tylko piłem. Leżałem jeszcze nieprzytomny, a już ktoś mnie szukał. Józek, wytrzeźwiałeś? Mam dla ciebie pracę.
Rodzice nie potrafili pogodzić się z moim stylem życia, ponieważ przysparzałem im wiele troski i wstydu. Powodowałem cały czas kłótnie, dlatego, że tak dużo piłem. Próbowałem kilka razy przestać, lecz nie miałem siły. Chciałem zmienić swoje życie, ale nie udawało mi się. Dlatego jeszcze głębiej uciekałem w nałóg. Wtedy o wszystkim zapominałem. Mając dwadzieścia kilka lat, sam siebie przekreśliłem, gdyż nie widziałem już wyjścia. Potrzebowałem alkoholu do normalnego życia. Zawsze byłem pod jego wpływem, także w pracy. Zatrudniłem się ponownie w hucie w Krakowie. Tam ciężko pobiłem człowieka, jednak dzięki adwokatowi i rodzinie dostałem tylko trzyletni wyrok. Przesiedziałem ten czas w zakładzie karnym w Krakowie, ale nie zresocjalizowałem się w tym miejscu. Przebywałem z ludźmi, którzy żyli z przestępstw. Więzienie nie poprawiło mnie, posłużyło jedynie do udoskonalenia różnych kryminalnych praktyk. Wyszedłem jeszcze gorszy. Pierwsze kroki na wolności skierowałem do sklepu z wódką. Upiłem się i wsiadłem do autobusu. Miałem cztery przesiadki do domu. Na jednym z przystanków spotkałem człowieka, którego znałem z widzenia. On również nie był trzeźwy i wywiązała się między nami kłótnia. Wpadłem w szał i nie wiedziałem, co robię. Pobiłem go tak mocno, że o mało nie umarł. Osoby stojące na przystanku wezwały pogotowie, które zawiozło go na sygnale do szpitala. A ja w dniu wyjścia znalazłem się ponownie w więzieniu. Wróciłem jako recydywista. Człowiek, którego pobiłem, przeżył. Gdyby ze szpitala przyszła wiadomość, że zmarł, popełniłbym samobójstwo. Miałem już wszystko zaplanowane. Gdzieś w środku dręczyło mnie sumienie. Dostałem tylko cztery lata, mimo że to było bardzo ciężkie pobicie. W sumie za kratkami spędziłem siedem lat. Jest to czas, który został całkowicie wykreślony z mojego życiorysu i który źle wspominam. Przebywałem w różnych zakładach karnych, czasami tylko przez kilka tygodni, gdyż wozili mnie od jednego więzienia do drugiego. Zawsze natychmiast pisałem do naczelnika podanie o pracę. Musiałem być w ruchu, nie potrafiłem siedzieć bezczynnie w celi. Jeśli mogłem pracować, to dosyć długo utrzymywałem się w jednym zakładzie. Pomogło mi to przetrwać te lata. Lecz w więzieniu napatrzyłem się na różne rzeczy i nie wyszedłem z niego jako lepszy człowiek.
W wieku dwudziestu dziewięciu lat zostałem zwolniony i już nigdy nie wróciłem do tego miejsca. Od tamtej pory minęło dwadzieścia lat. Wprawdzie byłem na wolności, ale strasznie się rozpiłem. Jeździłem po budowach, pracowałem i zarabiałem tylko po to, żeby pić. Mógłbym dzisiaj mieć trzy wille i jeździć Mercedesem, gdybym nie roztrwonił każdej złotówki. Moje życie stawało się coraz gorsze. Nie zależało mi już na niczym innym. Nieważne, czy ja kogoś zabiję, czy sam będę czyjąś ofiarą. Jedynym celem była butelka. Obracałem się w najgorszym środowisku. Plątałem się w ten sposób do trzydziestego siódmego roku życia. Wtedy pojechałem na święta Bożego Narodzenia do domu. Kiedy wysiadłem z autobusu, miałem cztery promile alkoholu we krwi. Chciałem wejść do baru naprzeciwko, bo jeszcze mi było mało. Z góry jechał samochód i potrącił mnie. Leciałem w powietrzu, tracąc przytomność. Wszyscy myśleli, że nie przeżyłem. Karetka przyjechała i zawiozła mnie do szpitala. Spędziłem tam trzy tygodnie. Miałem czterdzieści trzy szwy na twarzy. Przez pijaństwo niszczyłem sam siebie. Krótko po tym wypadku po raz drugi mogłem stracić życie. Była zima i bez celu szedłem przed siebie. Miałem litr śliwowicy przy sobie. Usiadłem przy leśnej polanie, aby zapalić papierosa. Byłem tak bardzo pijany, że przewróciłem się na śniegu i usnąłem. Powoli śnieg mnie przysypał. Znalazł mnie znajomy i zawiózł do swojego domu. Rozgrzał mnie i na drugi dzień nawet nie kaszlałem. Nie miałem odmrożonych palców, po prostu nic. Dzisiaj wiem, że to była tylko łaska Boża. W górach jest dużo śniegu i gdyby nie ten kolega, to znaleźliby mnie na wiosnę. Moja rodzina nie widziała już dla mnie żadnej nadziei. Wprawdzie zarabiałem dużo pieniędzy, ale przychodziłem do domu bez grosza. Mama często płakała i prosiła mnie, żebym zaczął normalne życie. Wiele razy mówiła mi o Bogu i zachęcała mnie, abym mu zaufał. Pamiętam także jej modlitwy. Boże, uratuj go! Lecz nie miałem tej świadomości, że Bóg może mi pomóc. Nie było we mnie bojaźni Bożej i nie chciałem słuchać tego, o czym mówiła mi mama. Bardziej zależało mi na pieniądzach i wódce niż na Bogu. W niedługim czasie moja mama zmarła, a ja dalej wyjeżdżałem, zarabiałem i piłem, więcej i więcej. Pewnego dnia pokłóciłem się z moją bratową i powiedziałem jej, że nie wrócę już do domu. Wyjechałem do Łodzi i pracowałem tam, budując prywatne domy.
Zarabiałem bardzo dużo, ale znalazłem się w środowisku przestępczym i zrozumiałem, że muszę stamtąd uciekać. Duma nie pozwoliła mi na powrót do domu. Krążyłem więc po Polsce, jednak pieniędzy nie starczyło mi na długo. Stałem się bezdomnym, który spał obojętnie gdzie, a inni go okradali. Nie miałem nic. Byłem biedakiem i stoczyłem się tak nisko, że piłem nawet czysty denaturat. Nie rozpuszczałem go, gdyż inaczej już mnie nie ruszał. W takim stanie dotarłem do Częstochowy, gdzie nocowałem z innymi bezdomnymi na dworcu P K P. Pewnego dnia zmarło przy mnie dwóch kolegów. Straż miejska wygoniła nas stamtąd. Wtedy inny bezdomny, z którym się zakumplowałem, Krzysiek, powiedział do mnie: Józku, śmierdzi tu śmiercią. Pojedźmy do Radomska. Były to jego rodzinne strony. Nigdy wcześniej tam nie byłem. Dla mnie miejsce pobytu nie miało znaczenia i nic mnie nigdzie nie trzymało. Pojechaliśmy do Radomska i również tam spaliśmy na dworcu. Mimo bezdomności nigdy nie brakowało mi pieniędzy, by kupić sobie denaturat. Zbierałem puszki, starałem się łapać jakieś dorywcze prace w zamian za wyżywienie czy kilka groszy. Pewnego dnia przyjechała policja i zawiozła mnie na posterunek. Okazało się, że moja rodzina zgłosiła zaginięcie i szukała mnie. Policja powiadomiła ich, że mnie odnaleźli. Zostałem wypuszczony, lecz nie udałem się w podróż do domu. Byłem już degeneratem. Nie myślałem ani o swojej rodzinie, ani o nikim. Na dworzec ciągle przychodziła straż miejska. Kiedyś w zimie strażnik powiedział mi o ośrodku, gdzie mógłbym przetrwać zimę. Zawiózł mnie na noclegownię w Radomsku. Jej kierownikiem był Piotr, który pokazywał mi wszystkie pomieszczenia. Noclegownia była prowadzona przez chrześcijańskie stowarzyszenie. Pamiętam krzyż, który wisiał w pokoju wejściowym, a na jego ramieniu był napis: Jezus żyje. Uważałem siebie za osobę wierzącą, ponieważ cała rodzina była katolicka. Mimo to krzyż ten spowodował we mnie dziwne uczucie. Piotr przedstawił mi regulamin noclegowni i powiedział między innymi, że nie wolno pić i palić. Zaproponował mi, abym od razu został. Na dworcu miałem jeszcze dużo denaturatu i było mi go szkoda. Dlatego powiedziałem Piotrowi, że muszę iść po swoje rzeczy i potem wrócę. Ale okłamałem go. W noclegowni byłem tylko godzinę, a potem poszedłem z powrotem na dworzec do swoich kumpli.
Jednak po dwóch tygodniach przypomniał mi się ten dom i pomyślałem, dlaczego mam się tu męczyć? Przecież przez zimę mogę tam mieszkać, przynajmniej będzie cieplej niż na dworcu. Oddałem chłopakom swoje papierosy i powiedziałem im, że zostanę na trzy cztery miesiące w noclegowni. Potem miałem zamiar znowu pracować, bo wiosną zaczyna się sezon budowlany. Wyśmiewali mnie, gdyż wiedzieli, że jest to ośrodek chrześcijański. Mówiłem im, że nikt mi dworca nie zamknie i zawsze mogę do niego wrócić. Nie miałem nic do stracenia, więc poszedłem tam. Piotr przyjął mnie z powrotem. Zaraz zapytałem, czy jest coś, co mógłbym robić. Był styczeń i dali mi pracę w kotłowni. Remontowałem piec i szukałem sobie różnych zajęć. W noclegowni odbywały się obowiązkowe spotkania dla wszystkich mieszkańców. Żona starszego zboru Aneta prowadziła grupę biblijną. Często kłóciłem się z nią, ponieważ miałem całkiem inny sposób myślenia. Przerastał mnie stoicki spokój tej kobiety. Aneta dała mi Pismo Święte i powiedziała: czytaj i sprawdź to, o czym mówimy. Zacząłem czytać, bo szukałem czegoś, do czego mógłbym się przyczepić. Zawsze chciałem mieć rację. Obserwowałem uczestników tej grupy i wsłuchiwałem się coraz bardziej w ich rozmowy. Słyszałem po raz pierwszy, że Jezus poniósł śmierć na krzyżu za moje grzechy. Nigdy nie zdawałem sobie z tego sprawy. Mówili o tym nie tylko na grupie biblijnej, ale też na nabożeństwach w kościele zielonoświątkowym, który znajdował się w budynku obok. Na początku wszystko wydawało mi się tam dziwne. Na nabożeństwie ludzie klaskali i całym sercem oddawali chwałę Bogu. Zaintrygowało mnie to i zacząłem jeszcze więcej czytać Biblię, praktycznie non-stop. Pragnąłem poznać Boga i Jego wolę. Pewnej nocy podczas czytania przyszło na mnie upamiętanie. Byłem twardym człowiekiem, natomiast wtedy leżałem w łóżku i płakałem. Powiedziałem: Boże, czy muszę być takim dziadem? Bóg poruszył moje serce. Pragnąłem prawdziwego przebaczenia i wolności, którą Pan Jezus obiecał w Biblii. Oddałem Mu całe moje zło, zaprosiłem Go do mojego serca i On faktycznie przyszedł.
Przyjął mnie i obmył z brudu mojej przeszłości. Od tego dnia moje życie zaczęło się zmieniać. Widziałem, jak wielka jest Boża moc. Poprosiłem Go, by zabrał mi pragnienie alkoholu i papierosów. W krótkim czasie stałem się wolnym człowiekiem. Wiedziałem, że nie wrócę do starego życia. Odczuwałem Boże działanie w moim sercu. Od kiedy zaufałem Bogu, nie muszę się już martwić o przyszłość. Otrzymałem przebaczenie grzechów na podstawie Bożej obietnicy. Cytat. Jeśli wyznajemy grzechy swoje, wierny jest Bóg i sprawiedliwy, i odpuści nam grzechy i oczyści nas od wszelkiej nieprawości. Pierwszy list Jana, rozdział pierwszy, werset dziewiąty. Jezus stał się moim Panem. Pół roku później przyjąłem chrzest wodny w zborze. Pastor powiedział mi wtedy, że powinienem skontaktować się z rodziną, która nadal nie wiedziała, gdzie jestem. Żona pastora napisała list do mojej rodziny, że żyję i chcę ich odwiedzić. To, że się odnalazłem, było dla nich szokiem. Wcześniej szukali mnie nawet przez dwóch jasnowidzów. Obaj stwierdzili, że się utopiłem. Wszyscy przyjęli to jako prawdę. Pojechałem razem z pastorem, by ich odwiedzić. Tam opowiedzieli mi o tych jasnowidzach. Odpowiedziałem, że mieli rację ze swoją wizją z wodą, ponieważ faktycznie zostałem zanurzony, lecz nie utopiony. Powiedziałem im o moim chrzcie w kościele zielonoświątkowym. Wtedy zaczęli wyśmiewać się ze mnie. Aha, jesteś teraz w sekcie! Widzieli moją radość i powiedzieli, że na pewno jestem pod wpływem narkotyków. Potem stwierdzili, że jestem na psychotropach. Pastor powiedział im, że to Pan Bóg uczynił mnie takim radosnym. Mój brat stwierdził, że wytrzymam w zborze najwyżej pół roku, potem wrócę do starego życia. Pastor wtedy uśmiechnął się i odpowiedział, że Boża moc jest większa. Po wizycie u rodziny wróciliśmy do Radomska. Prosiłem Boga o stałą pracę, żebym nie musiał się dalej plątać po Polsce. Chciałem gdzieś osiąść i doświadczyć normalności. Nie modliłem się ani o żonę, ani o dom. Jedynym moim pragnieniem było zwykłe, codzienne życie. Pastor powierzył mi wtedy odpowiedzialność za teren zboru i noclegowni. Zatrudniono mnie jako konserwatora w warsztacie terapii zajęciowej dla niepełnosprawnych. Przepracowałem w ten sposób dwa lata. Nie mieszkałem już wtedy w noclegowni, lecz w budynku zborowym.
Pewnego dnia odbywało się szkolenie B H P dla pracowników warsztatów terapii zajęciowej. Uczestniczyła w nim też Renia. Od pierwszych chwil nie lubiliśmy się. Bardzo jej dokuczałem. Próbowałem z niej żartować, ale ona na to nie pozwalała. Przez kilka miesięcy były między nami spięcia. W pewnym momencie Renia powiedziała: uważaj, bo jestem twoją siostrą w Panu. Do tej pory myślałem, że ona jest dziewczyną niewierzącą. Powoli zmieniałem o niej zdanie i swoje podejście. Zbliżaliśmy się do siebie. Coraz częściej umawialiśmy się po pracy, spacerowaliśmy po parku. Rozmawialiśmy o przyszłości, ale nie wiedzieliśmy, czy to, co nas łączy, jest Boże, czy tylko z nas. Zacząłem się modlić w tej sprawie, Renia także. Nie ukrywałem niczego. Na początku rodzice Reni nie za bardzo chcieli mnie za zięcia. Nie dziwiłem się, gdyż rozumiałem ich wątpliwości co do mojej osoby. Mało tego, że jestem o wiele starszy i niższy od Reni, to jeszcze byłem alkoholikiem, który pił denaturat i mieszkał na dworcu. Ale Renia uważała, że jeśli Bóg przemienił człowieka, to nie powróci on więcej do przeszłości. Pamiętam pewną sytuację, kiedy Renia przyszła do mnie i rozmawialiśmy o oświadczynach i klękaniu, prosząc o rękę. Powiedziałem jej wtedy: słuchaj, nigdy nie będę przed tobą klękał, bo moje kolana powierzyłem Bogu. Klękać chcę tylko do modlitwy. Ku mojemu wielkiemu zaskoczeniu Renia bardzo ucieszyła się z tych słów. Jak się później okazało, była to odpowiedź na jej osobistą modlitwę i potwierdzenie dotyczące związku ze mną. Wiedziała, że nie zasłoni mi Boga. Rozmawialiśmy dużo z pastorem i prosiliśmy też zbór o modlitwę za nas. Nigdy nie byłem żonaty i nie miałem dziecka, a więc nic nie stało na przeszkodzie w zawarciu małżeństwa. W związku ze ślubem doświadczyliśmy również wielkich Bożych cudów. Renia miała pieniądze, bo wcześniej pracowała i odkładała sobie trochę. Ja byłem zatrudniony na jedną czwartą etatu i miałem małą pensję, jednak zbyt dużą ambicję, by prosić kogokolwiek o pomoc. Kilka dni przed ślubem prosiłem Boga o trzysta złotych na garnitur, bo tyle właśnie mi brakowało. Była to moja osobista modlitwa i nic o niej Reni nie mówiłem. Następnego dnia pastor przyszedł do mnie i powiedział: Józku, postanowiliśmy ze starszymi, że chcemy cię ubrać do ślubu w ramach naszego prezentu zborowego. Po prostu za nie mówiłem.
Wyglądało to tak, jakby pastor słyszał moją modlitwę. Pojechaliśmy do sklepu i kupiliśmy wszystkie brakujące rzeczy. Byłem wcześniej bezdomnym, mieszkającym na dworcu, a teraz doświadczałem tego, jak Bóg zaopatruje, jeśli tylko człowiek mu zaufa. Wesele odbyło się pośród wielkiej radości. Widzieliśmy z Renią ogromną moc Bożą i Jego prowadzenie. Nie mieliśmy wiele, a mogliśmy ubłogosławić tym innych. Dwukropek. Przygotować przyjęcie dla naszej fizycznej i duchowej rodziny, dla przyjaciół i znajomych, podzielić się naszym szczęściem. Dziękuję Panu Jezusowi z całego serca za to, że jest żywym Bogiem i wysłuchuje naszych modlitw. Po ślubie przyszedł moment, kiedy chciałem wyjechać do pracy w Niemczech, ponieważ były tam dobre zarobki. Wydawało mi się, że jestem mocny i myślałem: teraz mam Boga, zarobię dużo pieniędzy i szybko kupię nam mieszkanie. Wtedy miałem sen. Śniło mi się, że jestem w domu rodzinnym i w środowisku, w którym żyłem przez wiele lat. Już zaufałem Bogu, byłem długo po chrzcie, ale jeszcze nie żonaty, a tu nagle piję i palę. W tym śnie zastanawiałem się, jak mam wrócić do Radomska i wytłumaczyć im, że jako osoba wierząca wróciłem do starego życia. Wyszedłem z domu i spotkałem swojego brata. Zacząłem go oskarżać. To jest twoja wina, bo gdybyś mi nie dał bimbru, to bym się nie upił. Zaczęliśmy się bić, tak jak to nieraz bywało wcześniej. Obudziłem się i zobaczyłem, że jestem w Radomsku, w swoim łóżku. Z radości wołałem: Boże, jak ja Ci dziękuję, że to był tylko sen i że jestem tu. Bóg pokazał mi przez to, do czego bym wrócił. Miałem swoje słabości. Powiedziałem pastorowi: wyjazd do Niemiec mam już z głowy. Pastor powiedział mi wtedy, że Pan Bóg da mi wszystko, jeśli będę mu ufał. Dzisiaj widzę, że miał rację. Bóg zaopatrzył mnie we wszystko. Mam stałą pracę, żonę i mieszkanie. Jestem wdzięczny ludziom, którzy mi mówili, że jest ktoś, kto mnie kocha. Nie odrzucili mnie, nie powiedzieli, z ciebie, alkoholiku, już nic nie będzie. Podali mi rękę i pokazali drogę do Boga. Ich dobroć, bezinteresowność mnie przerastały.
Na przykład nie miałem dowodu, a pastor pojechał ze mną do urzędu i załatwił wszystko. Opłacił moje dokumenty, gdyż nie miałem żadnych pieniędzy. Jedno zdanie w szczególny sposób utkwiło mi w pamięci. Pastor często powtarzał: Józku, słuchaj ludzi, którzy słuchają Boga. Człowiek, który ufa Bogu, nie chce krzywdzić innych. Wcześniej żyłem w środowisku obłudy, zakłamania i przemocy. Doprowadziłem do tego, że stałem się alkoholikiem. Była to moja decyzja. Nie pomogli mi w tym ludzie, ani Bóg nie stworzył mnie alkoholikiem. Przez wiele lat szedłem z diabłem na zatracenie i służyłem jemu. Wcale nie znałem Boga, a On wciąż jeszcze trzymał mnie przy życiu. Teraz jestem uratowanym człowiekiem. Dziś dostaję gęsiej skórki, gdy pomyślę o tym, aby napić się wódki. Nie widzę już dla siebie życia alkoholika. Jest to tylko Boża zasługa. On zmienił wszystko. Jezus Chrystus wypełnił pustkę, którą miałem kiedyś w swoim sercu. Nie jestem w stanie wyrazić Mu swojej wdzięczności. Kiedyś żyłem w strachu przed policją albo szukałem butelki, czy nie zostało mi trochę denaturatu na kaca. Dzisiaj budzę się spokojny. Chwała Bogu, że mogę żyć normalnie. Gdzie tylko jestem, mówię, że jest szansa dla każdego i aby nikt nie przekreślał samego siebie. Dla Pana Jezusa nie ma ludzi straconych czy beznadziejnych. Pragnę pokazać swoim życiem, jak wielki jest Bóg, jak z bandyty, który prowadził podłe życie, uczynił szczęśliwego człowieka. Bóg ma zawsze wyciągnięte ręce, tylko my musimy do Niego przyjść. On chce, aby wszyscy ludzie byli zbawieni. Bez względu na przeszłość, On może zmienić także twoją teraźniejszość i przyszłość. Z Józkiem można się skontaktować. Dwukropek. Józek, w nawiasie, cytat. Przekreśleni? Ulica Kopiec, siedemnaście, dziewięćdziesiąt siedem pięćset, Radomsko.